Eska Info.
Biało-czerwoni chcą być złoci. Polacy ruszają w bój o Mistrzostwo Europy.
Eska Info.
Będzie też hot news z Warszawy, czyli jak słuchacze Radia S K pomogli samotnym matkom przetrwać mrozy.
Eska Info.
Zajrzymy też do Łodzi, tam uczniowie palą się do bicia.
To jest Eska Info. S K Info.
Piotrek Bukowski, zaczynamy Eska Info. Na początek wszystkie ręce na pokład. Ruszamy na podbój Europy. W czterech polskich miastach wystartowało Euro piłkarzy ręcznych. Biało-czerwoni swój marsz, miejmy nadzieję po złoto, zaczęli w Krakowie.
Od teraz wszystko w rękach naszych piłkarzy ręcznych. Ruszyła największa sportowa impreza w historii polskiego handballu Euro dwa tysiące szesnaście. Stawka to medale i awans na igrzyska w Rio. Ten dla naszych piłkarzy ręcznych jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy turniej wygrać. Na początek biało-czerwoni w grupie zmierzą się z Francją, Serbią i Macedonią.
Eska Info.
Mistrzostwami Europy żyją kibice w całej Polsce. Specjalne fan strefy stanęły już w Krakowie, Katowicach, Gdańsku i we Wrocławiu. Euro dopiero co wystartowało, ale Jankes z Rannych Ptaków Radia S K już wie, co będziemy krzyczeli trzydziestego pierwszego stycznia w Krakowie. Mamy medal! No i abyśmy niedługo rzeczywiście mogli skakać z radości.
Eska Info.
A teraz wstrząsająca informacja ze stolicy Dolnego Śląska. To tam matka zostawiła w oknie życia półtoraroczne dziecko. To pierwszy przypadek, kiedy tak duże dziecko trafiło do okna sióstr Boromeuszek we Wrocławiu. Dziewczynka jest już w placówce opiekuńczej.
Zdesperowana matka przyprowadziła córkę do okna życia i odmówiła jakiejkolwiek pomocy. Zrzekła się też praw do dziecka. To niespotykana sytuacja, bo dziewczynka ma już nawet książeczkę zdrowia. Zazwyczaj dzieci pozostawione w oknie życia są zupełnie anonimowe. Teraz sąd zdecyduje, czy dzieckiem zajmie się ktoś z rodziny, czy z placówki opiekuńczej trafi ono do adopcji.
Eska Info.
To nic więcej jak głupota, tak mieszkańcy Krakowa mówią o tym, co stało się na cmentarzu Batowickim. Został tam pochowany kibic Cracovii. Ten cmentarz to umownie teren kibiców Wisły Kraków. Kilka dni po pogrzebie ktoś zniszczył cmentarny mur i alejki. Policja zatrzymała w tej sprawie dwie osoby. Jak widać, nawet w obliczu śmierci głupota nie umiera.
Eska Info.
Jazda figurowa na drogach. To w tym tygodniu był sport narodowy Polaków. Gołoledzie na Śląsku, ślizgawka też na Pomorzu Zachodnim. Na takiej pogodzie bardzo łatwo się przejechać. O czym ostatnio przekonali się mieszkańcy Szczecina.
Szczecin to największe lodowisko świata. Wystarczyło parę stopni poniżej zera, a ulice, chodniki i schody do budynków od razu pokrył lód. Służby nie nadążają z odśnieżaniem i posypywaniem dróg. Pełne ręce roboty mają też lekarze. Cieszą się jedynie producenci gipsu.
Eska Info.
Zupełnie inaczej jest w Lublinie. Tam mogą pomarzyć choćby o lekkim przymrozku. Na ulicach zalega pośniegowe błoto, a ostatnią rzeczą, na którą zwracają uwagę kierowcy, to piesi na chodnikach.
Zachlapane całe spodnie mam, ochlapane jestem. Brudzo, brudzo te autobusy, one jeszcze samochodami, no. I chlapie, spodnie wszystko mam brudne, zachlapane.
No, po prostu przechlapane.
Eska Info.
Teraz w Eska Info Warszawa i kobiety w opałach, którym brakuje na opał. Przy siarczystych mrozach zaczęły się kończyć zapasy węgla i drewna w domu samotnej matki na warszawskiej Białołęce. Po naszej interwencji przyszliście z pomocą.
Pięć ton węgla, drewno i to wszystko dzięki wam. Panie z domu samotnej matki na warszawskiej Białołęce będą ciepło wspominać tę zimę. Po interwencji reporterów Radia Eska Warszawa znalazł się dobry człowiek, który zapewnił paniom opał. Do tej pory kobiety, które tam mieszkały, były zdane same na siebie.
Jak były te mrozy, no to musieliśmy palić, co, co tylko się dało.
Maksymalna temperatura, jaka panowała w domu, to zaledwie szesnaście stopni. Teraz w końcu będzie tam ciepło, za co panie gorąco dziękują.
Eska Info.
W tym przypadku ktoś powinien spalić się ze wstydu. Ktoś regularnie wycina drzewa w rezerwacie na Tarchominie w Warszawie. Zauważyli to mieszkańcy, którzy poinformowali o tym władze dzielnicy.
Chodzi o to, że nie mają na opał, tak? No ale jest jednak, e, są jednak środki na, e, na benzynę do tych samochodów, mają samochody, mają piły motorowe.
Na tropie grupy jest już Straż Miejska.
Eska Info.
Takich złodziei drewna na pewno namierzyliby młodzi agenci C S I z Rzeszowa. W ich rolę wcielili się uczniowie szkół średnich. Najpierw podczas warsztatów mogli posłuchać i zobaczyć, jak policja namierza przestępcę. Później sprawy wzięli w swoje ręce.
Podoba mi się to i nawet już ta krew już nawet mi nie przeszkadza.
Bo krew to co najwyżej zalewa teraz przestępców na wieść o tym, że rośnie nam nowe pokolenie detektywów.
Eska Info.
Przepraszam, czy tu biją? Tak i to jak? To jedyna taka szkoła w Łodzi, w której bezkarnie możesz dostać w nos. W zespole szkół zawodowych przy Żeromskiego uczniowie założyli klub bokserski. Od rana kują w szkolnych ławkach, a po południu walą w worki treningowe. Uczniowie już myślą o starcie w turnieju bokserskim, dużo trenują, bo chcą zacząć od mocnego uderzenia.
Eska Info.
I jeszcze w Eska Info zaglądamy na Pomorze Zachodnie. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, proszony jest o pomoc. W Szczecinie zaginął pingwin. Nie chodzi jednak o ptaka, ale o specjalny chodzik. Zwykle pomagał w nauce jazdy na łyżwach na szczecińskiej Gubałówce. Niedawno ślad po nim zaginął. Teraz trwają poszukiwania. Wiele wskazuje na to, że w uprowadzeniu pingwina ktoś maczał palce, bo sam przecież nie odleciał. Jednego możemy być pewni. Złodziej stąpa po wyjątkowo kruchym lodzie. To był serwis Eska Info. Do zobaczenia za tydzień.